Skibidi Toilet goni mnie. Kurwa, jakiś humor mam dzisiaj dobry.
Ja po tym meczu nie mam już.
<laughs>
Patryk, ale nie możesz rozpamiętywać przeszłości.
Tak, przestań.
A pamiętasz, jak kiedyś miałeś troszeczkę ciężej na przykład w życiu? Zobacz, gdzie jesteś dziś.
Nie, teraz mam ciężko, kurwa. W jakimś świecie biją w cesie.
<laughs> My wiemy, co ty potrafisz, po prostu skup się.
Patryk, zobacz, ile odniosłeś sukcesów w swoim życiu, a ile razy upadałeś.
Zamknij mordę, rzeźnik, błagam cię.
<laughs>
Zamknij, kurwa, ten ryj. Nie mogę tego słuchać.
Zobacz, jak, zobacz, jak pamiętasz, jak ciężko trenowałeś, kurwa, żeby wyjść do Shelly'ego, Alana.
Nie, ja pierdolę.
Stary, to samo musisz przełożyć po prostu na C S a. Naprawdę jesteś potężny. Zobacz, stary, jakie masz skiny, kurwa, za pięćdziesiąt koła nóż i takim być, kurwa, śmieciem jebanym w dupek, w głównym, pierdolonym. <laughs> Dobra, nożujemy te kurwy. Frajer połowę ma. O.
Da, ja go gonię tą kurwę.
Z prawego.
O! Czekaj, bo on sfejkuje tu coś.
Tu ziomek jego.
Nice!
Nice! Ja, ja
Razem, razem.
No długa koło.
A F K, A F K? Yes.
Uważajcie, uważajcie, może zag...
Uważaj, żeby nie odwrócił.
Ale kurwa movemencik.
Chciałbyś wymienić swoje skiny? Sprawdź Pirate Swap. Strona ta oferuje darmowy bonus trzydzieści dolarów przy pierwszych trzech wymianach. Aby aktywować bonus, wystarczy wpisać kod MOSKITO. Wymiana jest banalnie prosta. Zaznaczamy skin, który nas interesuje, a następnie potwierdzamy ofertę Steam. Na stronie znajduje się również opcja doładuj saldo, która posiada wiele dostępnych metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard, PayPal i wiele więcej. Co ważne, z kodem MOSKITO otrzymasz dodatkowe trzydzieści pięć procent bonusu do wpłat. Jest to bardzo przydatna opcja, ponieważ dzięki niej otrzymujemy znacznie więcej pieniędzy. Ta strona jest jedną z najbardziej rozbudowanych stron na rynku. Posiada liczne giveawaye oraz zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Nie czekaj, sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Irek, Mario, Bandit B. Pyka okno, ja, Neka.
Yes, sir.
Yes, sir! A ty, Patryczku, z Dagmarką na jakieś kolacyjkę dzisiaj idziesz?
Gramy.
Nie, czemu?
A co on się tak wystroiła, kurwa, jak, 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 że tak powiem, woźny w dzień nauczyciela, ty!
Nie widziałem jej dzisiaj.
<laughs>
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 Ej, a, pałac.
Od C T, od C T, od C T.
I chowaj, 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 chowaj do prawej.
Pałac wyjechali, wszyscy C T dawać.
Uważaj tam bandy.
Kurwa, no nic nie mogę trafić!
O, a skibidi.
No dawaj ich!
Nie, nie, ninja, ninja niech robi, ninja niech robi.
Kurwa, na co ty czekasz?
Już miał być dwa, jeden na trzech.
To się wyp***a, patrz. Patrz na państwo.
Ja dole, nie.
Jest,
O!
O, jednego wypło!
jednak.
Już się od...
O!
Co oni k***a robią?
Paka została na respie chyba.
Ta.
Teraz ich bij, jakby wbiegną ci.
Zostań do końca i zdefuj.
Nie mam defa. Ma ktoś defa?
Nie.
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 Czekałem czterysta pięćdziesiąt dolarów, jak kupiłem kewa.
Bo się wyjebał tamten gościu. Mogłeś w kredo wziąć defa.
Ale on jest mocny.
To wymyśliłeś.
Defuję. On plecy, patrz. Ale mi się kurwa wody nachlał.
Serio?
Nie, nie lubię wódki czystej.
A ty lubisz Mario?
No jak już mam pić alkohol i się na... to tylko wodą, niczym innym.
Żul.
Ale ja to nie piję prawie w ogóle.
Ja też nie.
<laughs>
Ja czasem tylko ziołowo taką nalewkę mam, wiesz? Ale to na wątrobę.
Jaga Maesta.
Nie widziałem rampy. Mi daj.
Po nogach jeden.
Rampa.
Kon.
Konie już. Syn.
Ale oni są szybcy.
Ale szybka jest dziw. Kon.
Aj. No czasu.
Wow. Jakbym miał inny pistolet, to miałbym dwa fragi.
O, widział mnie. Rampa.
Smoki jakieś lecą.
Rampa leży.
Rampa, no, no, ja, ja jestem schowany.
Wyjechali mi.
Pałac, pałac, Dawid.
Ej, rampa.
Smokuję pałac.
Kon może być.
Wiem, wiem.
Flashuję rampę.
Prawdopodobnie nie żyje.
U mnie.
Żyjesz, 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 właśnie zajebiście w timing wszedłeś.
I rampa.
I rampa.
Pięknie, panowie.
Zero ma Dawid, no ma zero, ma zero, jest po głowie chyba.
Pięknie, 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 pięknie.
Nice.
Jest jakaś tam broń?
A K czterdzieści siedem, M cztery tutaj, tutaj M cztery.
A, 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 Galila nie.
Aha, aha, aha. Aha, aha.
Aha, aha.
Aha, aha, aha.
Uwaga mi.
Kon, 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 kon wszedł.
Chodź rampę.
Kon jeden. Drugi.
Jest dwóch, ku... Wypier... Ja.
B podbiega mi ktoś.
Dżunglę mógł przejść.
Nie.
Przeszedł. Nie. To musi być dziesięć na blisko kon jeszcze jeden.
Jest tu schowany.
Idę B.
No, wbiega mi, wbiega mi B. Kar, dwóch.
Dwóch.
Dwa, obici.
Dwóch jeszcze. Czekam na was.
Idę.
B.
Spokojnie, Patryk.
Edward. Edward jeden, sto procent.
Nice.
Minus Edward.
Leży.
No i nie wiem.
Bench, bench, bench. Nice, brawo
Nice.
Leży, pięknie, Patryk.
pyka.
Tak, ktoś flashami?
Nie mam. Mario ma.
Ej, zakręt! Żyje, nie żyje?
Nie ma.
Nice.
Nice. Uwaga, tam pałac.
Zabiłem.
Kogo? Maria? Nie.
Nie, nie, nie. Może Kuba może już wyszedł.
Tak.
Nice.
Super.
Ale smokuj zawsze pałac.
Mogą być C T?
Mogą.
O jak kurwa?
Nie mogą.
Nie weszli na razie.
Na rampie?
Pod konem, pod oknem nie widzę.
O.
Rampa, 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 no!
Ja ci fleszuję, fleszuję nad ciebie. Możesz piknąć.
Ej, no kurwa, Iras, patrzysz tu czy nie?
Nie patrzyłem, nie, nie, nie. Pod konem A W P chyba.
Ej, rampa.
Probably. On uwaga, rampa kon.
Nie zgin, Mario.
Cofnął z rampy trochę.
Idź B, Irek. Trzymaj B, Irek.
Path clear. Rampę dalej rzucił najda jakiegoś.
Pałac.
Dwa, konektor?
On.
Schody? Nie wiem.
Pałac i schody był.
Dżungla.
Leży.
Nice. Dżungla ostatni chyba.
Dżungla chyba.
O kurwa.
Śmierdzący chuj.
Nice.
Weź A W P.
Wziąłem, wziąłem.
I do that do di di die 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 die.
Dla
Chyba nie robimy sektora na walkę w, na walkę wronka, nie?
Nie. Nie robimy już w ogóle sektoru.
Rampa chyba dużo było. Ej, rampa, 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 pałac.
Ta, rampa, uwaga, rampa.
Rampa, pałac.
Fleszuję ci rampę, czekaj!
Zakrętu nic nie ma.
Poszedł. Bum, piknij, piknij, piknij.
Nie ma, nie ma jeszcze.
Fake?
Nie.
E, default, default, palące będzie. Side jest chyba bandit.
Nad głową, co za kurwa śmieć.
Pewno.
Apsy, uwaga, apsy.
On kucał.
A W P, A W P, rampa i apsy.
Brawo, Dawid.
No, ostatnia A W P. Rampa.
Smoka masz.
Macie pakę, macie pakę.
Mm.
Przeładuj się, Dawid. Nie pikujcie go.
Na scenie.
Dobra, w tej jednej kurwa wiosce nie ma co jeść. Ko! Sushi, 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 kurwa, tajskie sushi, kurwa, sushi.
Jest rampa.
To jest kurwa kondom.
Nie ma czasu. Uciekaj, Irek. Irek, chowaj się już. Irek, chowaj się. Shelly już ma trzy i pół tysiąca godzin w C S-ie?
Masz pyczka kałacha. Powinien mieć tak z dwustu level, dziesiąty.
Tyle co ja.
I spadł do trzeciego levela. <laughs> To jest taki Piotr, to jest taki Piotr Ciorny.
I mi się zgadza.
A czarny ma z sześć koła pewnie.
Idę do okno, idę okno, idę okno. Ja nie wiem, co to był za flash, nie?
Top mid.
Kurwa.
Rampa uciekł ze scoutem. Nie ma rampy. Pałac może tylko być.
Gdzieś na top idzie. Zabijesz? Uważaj under.
Nie?
Pal under, proszę.
Palę.
Jest kurwa ławka. Paką.
C T!
Z paką.
Albo mi się zbugował dźwięk, albo C T jest.
Za paczkami jeden. Za W P. Zachodzę. Mida.
Patryk, kona miałeś, znaczy niedaleko kona, uważaj.
Wiem, ale kurwa, mam wrażenie, że to...
Short, short, cicho. O ty kurwa.
Idzie short.
Paka.
Paka, paka.
Lader.
Ladder.
Jeden. Paka.
Paka. One more.
No idzie tych dwóch.
Pacior, jesteś lepszy.
Cześć!
Kur...
Ruchacz w dupę.
Śmieć. Nice.
Super.
Leży.
One more, nie wiadomo gdzie.
Nie wiem, gdzie jest.
Może być okno nawet.
I mam wrażenie, że on był C T.
Dobra bitka tam była.
No to może cię zachodzi.
Dobra, no.
Paki nie ma, nie?
Paka w ladderze.
A w
Ladder,
Jest gala.
laderze.
paka ladder.
Idźcie schowaj pyka gdzieś.
O kurwa. A!
Jest okno, jest okno.
Okno jest.
Do ladera musi przejść.
Przestraszyłem się trupa.
Kurwa, może nie pójdzie.
Nice.
Szeliga dzisiaj zero na siedem, sto trzydzieści dwa elo w dupę. Z zero wygranych, siedem wylosów.
Ja go podziwiam, ja go podziwiam.
Siedzi w kręcie.
No nie, ja też go podziwiam. Daj pakę, bandit. Jedźcie, kurwa, B B. Bandit, bandit, paka, paka do tyłu,
Jedźmy.
O.
paka, paka, pakę wyrzuć, pakę wyrzuć, bandit, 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 ej, pakę wyrzuć, kurwa, ej.
A, kurwa.
Żyj.
Jedź, jedź, jedź.
Był auto.
Okno, okno, drugi w besie, drugi w besie i okno.
Okno.
Wyskoczcie na nich.
Gala. Dwóch exit.
Jeden, jeden na- od apsów dobiega.
Paka na galę, paka na galę.
Kurwa. Apsy, kuchnia i short.
O, k***a, plecy. Apsy, no. Ja nie, nie wiedziałem. Nie skumałem.
Wszyscy tu biegną.
Czeka.
Staną.
Aj.
Tak.
Kurwa, chyba złapał. Jeszcze defa ma. Jebane.
Złapał, złapał.
Zagrajmy forsa na Galilach. Pyka, trafiasz okno czy nie? Irek, trafiasz okno?
Nie, ja nie.
No nie.
Kurwa, ja tak trafiam co piąte.
Mogę to wyjście.
Ja mogę wyjechać po prostu i rzucić tego, z paczek.
Mm.
Dawaj.
Nice.
Super.
Con, bottom con, bottom con.
O, jest. Dobra.
Do gali może byśmy dojechali, czy?
Czekaj, flashuję.
Tak, do gali, do gali.
Dawać, dawać, dawać.
Dawać.
O kurwa.
Leder, leder, leder.
Do gali.
Short.
Jeden na site A i gala. Gala leży.
Leży.
Super. Dawaj, zmie...
B jeden.
No pomóż!
O kurwa.
Pyka, Galila masz.
Mleko.
No kurwa, bo się zaczyna robić nieciekawie.
Dobra, ja ryzyk fizyk walę. Ja spróbuję piknąć tego, pró- spróbuję piknąć z pałacu ich. E, jak piknę, to możemy się wpierdalać tam.
Pocze- a poczekajcie, my to z Bandurą coś na B zrobimy.
Nie dam.
Patrz, po boli.
Czekaj.
To twoja chwila.
Schody nie widzę.
Biega gdzieś. Na schodach.
I?
Jedź!
Default albo gdzieś pod drewnem.
C T, C T, kurwa!
Smokuję C T.
I?
C T jeden.
C T jest.
Jeden na B cały czas.
Płacz.
Jamkę masz pyka na pałacu, nie?
Wiem. Ja mam zero.
Gale, patrz, Irek. Planta kona.
I? Y, o.
Leży.
Ostatni C T był.
C T ostatni był, no.
A.
Jest cały czas.
Jest cały czas.
Skaczę na ten?
Nie, piknie. Ale mi z***ł flesza.
Kurwa.
Nie pikujcie, nie pikujcie.
Ja nie pikuję, no.
Planta kon.
Paka i raz na ciebie.
Ale mi z***ł takiego magika. Panos, dzięki za dziesiąty. Side biega.
Nice. A W P w dżungli.
Nice, brawo.
Zabił.
Ale mi zajebał, ty.
Weź drugą i raz, weź drugą, no.
Wiem, wiem.
Chcesz boosta mi dać, Dawid?
Ważna runda, nie? No mogę ci dać.
Dzięki, chłopaki.
Dostał chuj ode mnie chyba. Jest na ławce.
Digle mają. Digle.
Do prawej był. Scout i Jawkę grali w oknie.
Tam idzie awka, W P nam idzie, A W P nam idzie.
Masz palaka pod drewno?
Gdzie? Uwo...
Spaliłem właśnie. No. Schody, no kurwa, Deagle za siedem.
Cicho.
Kanapka jeden low.
Sandwich, nie schody.
O kurwa.
Nie, no kurwa mać, no.
Eko jedną?
Ja siedem sześć mola.
No czy nawet takim pół eko? Czy, czy co?
Eczko, eczko, żeś rozsprzedaj digla, to ci Mario rzuci.
Ta...
Ta.
Nie, no na luzie, przecież cztery bonusu.
Jest lewo okno, góra na... No lewo góra, prawo, prawo też spierdolił. Lewo spierdolił.
Nice.
Pięknie. Kon.
Kurwa mać.
Kon przebili.
Cicho.
Pod drewnem masz być albo palącek.
Gala.
Nice, bawo.
Andy, nice. Dżungla jeszcze,
Pierdolił.
Jest w oknie, w oknie.
Jeszcze jeden w oknie, no kurwa, co za...
o, okno prawo.
Do prawej okno.
Aaaa!
No ja p***ole, paka nam idzie, dwóch.
Wysz... Wyszedł.
Cicho, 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 cicho. Kurwa mać, dżungla.
No jak?
Trzech w oknie, rozumiesz, kurwa, je... Normalne, kurwa. No oglądałem się tego śmiecia z auta, rozpala i mnie gotuje, nie, bo ja nie wiem, pojechał, kurwa.
Daję wam zajęcie i, i wychodźcie tego mida.
Smokuję okno od razu.
Gala, gala, gala szybka.
A, nie trafiłem okna.
Zajebiście.
Nie wiem gdzie.
To oni kurwa robią.
Nie no kurwa, no nie stójcie tym z***alem zakręcie.
Skąd on, y...
No ja p***ole, no smoke z cipy w oknie. One way jakiś jego, chuj to jest.
Ja biegnę do aut naszego spawna.
Nie wiem, gdzie to poleciało. O.
nie wiem skąd. Ladder? Albo okno.
Okno.
Słyszałem side gdzieś.
Dżungla.
No i kurwa ticket, ja dole nie.
Ticket.
Ticket?
Ma też A W P.
No go pistolem, no kurwa. Wyjazd padł.
No jedźcie. Tam A W P gra, ale ja ją pofleszuję. Jedźcie, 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 daję wam paka. Macie smoka sobie, dajcie.
No dawać.
To daj na C T może smoka.
Ja dam na C T, a wy sobie rzućcie po nogi i plantujcie.
Daj mi, daj mi, daj mi smoka, daj mi smoka, ja rzucę.
Ja sobie dam smoke. Smoke.
Daję raz.
Dawaj, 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 flash i wybiegaj, wybiegaj, wybiegaj.
Poszło.
Nie wiem gdzie. Palące, palące.
Kładźcie, kładźcie, kładźcie.
Plantuj, plantuj.
Kładź, kładź, kładź.
Plantuję.
Weźcie się jakoś ten. Przegrupuj to.
Ciężko.
Dawaj, Mario, ty będziesz na baita, ja zostanę.
Nie ma, nie ma tego. Ja jestem debilem.
Dobra.
Nice. Do wygrania. Super. Stoimy. Zajebiście.
Nice!
Nice, Mario!
Brawo. Kurwa, oni mogą nie mieć kasy teoretycznie.
Kurwa, kocham
Mogli nie mieć, mogli nie mieć.
Uważajcie, ważna, ważna runda w chuj.
Pikujesz rampę, Dawid, czy będziesz podchodził na piłkę?
Nie, nie, ja sobie tam po, po, powariuję coś.
Zaraz za dużo nas poszło.
Smoka nie ma na midzie, uważaj.
Palili rampę.
Mid nic.
Dobra.
Yy, pod drewnem.
Weź sobie zasmokuj
sto procent.
Flash jakiś pod B.
okno, mid.
sto procent pod drewnem. Nie żyje.
Flash jakiś pod B.
Podchodzi.
Nie, sprawdził, cofnął.
Under dojeżdża, player.
Yy, C T pod drewnem, C T pod drewnem. Tu nie ma sensu wchodzić, tu
Kon, kon, kon.
No.
nie ma sensu wchodzić, tu nie ma sensu wchodzić.
No.
Jedźmy B, jedźmy B.
Super, bandura.
On zabije?
Ej, z mida do B, z mida do B.
Nice.
Dobrze, dobrze, nie, ja idę psami B.
Nice.
Weźcie sobie przedłużkę i jedźcie galą. Mario, cofnij do nas.
B powinno być czyste, ja zabiłem jednego raszującego B.
Albo łap na rotacji.
E, jest e, ticket, ticket, ticket. Ticket i rampa, ticket rampa, ticket
Dwóch tu jest, dwóch tu jest, jedźcie B!
Dobra.
rampa, wszyscy!
Plantuję na galę, panowie.
Pałace i but. Dobra, nice, będziesz miał go.
A W P ma, A W P ma jeden.
Kon chyba.
Ej, C T, kurwa! On cię musiał widzieć. C T jeszcze jeden, C T kuchnia. No ja p***ole.
Dobra.
Cio, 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 cio!
Ale na chuj dojeżdżacie, kurwa!
Zamknij p***ę!
Brawo.
Nice.
No.
Nice.
Ale po co wy dojeżdżacie, jak macie pakę? We dwóch, kurwa, downy.
Ah, kusiło, kusiło.
Downy, kurwa.
Ja chciałem złapać na rotacji.
No timing, kurwa, skąd miałem wiedzieć, że typ jest C T, kurwa, jak y, Irek wszedł w dżunglę idealnie.
No. No.
Ja pierdolę, jakby myśmy to przegrali, to jest koniec.
Patryk pyka dziewięć. Nie, to ja wtedy nie jadę jutro do Warszawy.
Uważaj na tej rampie, żeby ci nade'ów tam nie pierdolili. No idę Maria obserwować coś.
Ja tam.
Ojej.
Rzeźnik!
No mów, że przepalić coś.
Downie!
Rampa.
Nie wiem, nie da się go trafić.
Jeszcze wizjoner.
Rampa. Ale co kurwa, on przebił smoka? Minął się ze mną.
Ale ty go widziałeś, kurwa! No słyszysz, że przechodzi!
Nie widziałem go!
Nice, powoli teraz, panowie.
Rampa
Jeszcze
A jeszcze
jeszcze, Irek!
jeden rampa.
Czekaj, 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 czekaj.
rampa, jeszcze rampa. Kurde, nie wiedziałem, że tylu rampa.
Rampa.
Lat.
Dawaj, nie da mu. Wyjedź na niego stekiem tam. To A W P. Kurwa. Mógł ci pała.
Kurwa.
Nie no, bandura zjebał.
No tak, zesrał się, kurwa.
Daj drop.
Pyka, daj tym dropa.
Nie gram do grywki.
Pyka, daj drop. Aha.
Dałem dwa kałachy życie na ziemię.
Under może dojeżdżać.
Mit może dojeżdżać.
Może dojeżdżać, dojeżdżać mid. Dojeżdżają chyba mid.
Oko, okno jest. Nie ma mida. Flash jakiś, gaś może.
Dawaj B, dawaj B, dawaj B, short.
Jedź, jedź, jedź.
Jest kuchnia. Jeba.
Nie idź short.
Ściera. I g- gala jeden.
Hanto.
Jeden kuchnia.
Do prawej, za side'em.
A wupa.
Do prawej za side'em.
Ławka.
Bench, bench, bench.
Leży,
Nice!
Minus bench.
pięknie.
A ja jestem frajerem, ja.
Plantuj, czekajcie na niego.
Plantuj.
Do gali idzie.
Cio.
Gala, gala.
Stepa zrobiłem.
Nice.
Nice, G G.
Oj, ten step to był k***a.
Oj, niebezpiecznie.
O.
Ja, ja jestem takim idiotą.
O, jeba pies.
Piękny mecz, piękny mecz.
Dobrze zagraliście. Bandit zaskoczył.